270 wystawców i 130 premier. Tak było w Genewie w ubiegłym roku.
Czy tegoroczne 79. już targi będą tak samo atrakcyjne?
Na razie wiemy tyle, że szwajcarskiej imprezie kryzys nie straszny.
Tak, to prawda, po widocznym kryzysie w Detroit, praktycznie odwołanych targach w Barcelonie i informacjach o kolejnych koncernach wycofujących się z Frankfurtu, Genewa może pochwalić się kompletem wystawców i 20 firmami na liście rezerwowych.
Potwierdzono do tej pory ponad 60 premier, w tym na stoiskach Audi, Porsche czy BMW.
Jak co roku jesteśmy na miejscu w Szwajcarii i będziemy relacjonować dla Państwa te targi na bieżąco.
Postaramy się pokazać Państwu wszystko, co w Genewie najważniejsze, w tym zrelacjonować każdą z najciekawszych premier.
Serdecznie zapraszamy do oglądania naszych relacji na moto24.tv.
Już od 5 marca.